Co? Co?
Gdzieś ty mnie zabrał? Co to jest?
<laughs> Oglądałeś świnkę Pepe czy Piggy, czy jak one się nazywały?
No, widziałem. No, Jezu, jak ja biegam, ty!
Ta. <laughs> No. <laughs> Słuchaj, Krystianku, bo w dzisiejszym odcinku będziemy uciekać od świnek, od mamy świnki, od taty świnki, od brata świnki.
Ty. W którym miejscu wygląda ci to na świnkę?
A to jest babcia świnka. To jest spider świnka.
Dobra, mogę je zabrać? Dawaj to!
<laughs> Co ty zrobiłeś? Czemu je zabrałeś tak szybko jedzenie? <laughs> Ty!
Uciekam!
No nie do Poczekaj.
Ale nie goni mnie.
A tutaj jest inna świnka, która chyba będzie cię gonić.
Ty, a co ja zabrałem? Co to jest w ogóle? Co to jest na tym talerzu?
Czekaj.
Ziemniaki?
To było babci.
Jakieś gołąbki?
To były babci, to zazwyczaj rosół. O, biegnie za tobą! Biegnie! Uciekaj! <laughs> Jest blisko! O nie! Chodź do bezpiecznej strefy. Uff. Bezpieczna strefa.
O.
O, nie, to nie jest bezpieczna strefa, tu jest też papa świnia!
Dzięki!
O nie! Co, mogę kliknąć? Czy mogę kliknąć? Czemu klikać, zanim obstawiłeś to?
Ej, nie goni mnie chyba. Chyba mnie nie goni.
Krystian, nie uwierzysz, Windows XP jest u góry.
Jaki Windows? Idę do ciebie, wracam.
XP.
Czekaj, czekaj, może jakąś ją ominę. O nie, dobra, znalazła mnie!
No nie! Zjadła cię?
Bardzo. Nie.
Gdzie jesteś? O tu, chodź.
Dobra, odpowiedź siema. <laughs>
<laughs> Dawaj do góry! Eneba to nowy rynek z ponad 25 tysiącami produktów cyfrowych, takich jak gry, karty podarunkowe czy doładowania. Szczycąc się coraz większym zainteresowaniem ze strony odbiorców. Eneba zapewni Ci najgorętszą ofertę na rynku ze wszystkich tytułów, nowych lub starych, a dzięki doskonałemu wynikowi Trustpilot możesz mieć pewność, że otrzymasz swoją grę bez żadnych problemów. Eneba oferuje również support 24-godzinny, 7 dni w tygodniu. Warto też wspomnieć, że na Eneba zakupisz gry nie tylko na platformę PC, na Steama, Origina, Epic Gamesa, ale również na PlayStation, Xboxa, Nintendo. Wybór macie naprawdę duży. Dzięki linkowi w opisie trafisz bezpośrednio na stronę, wejdź sobie i sprawdź obecne promocje na twoje ulubione gry.
Co jest na górze? Co tu jest? Halo?
<laughs> Pokój gamerski, chodź zobacz.
O ja!
Windows XP. Mogę włączyć. A za jak szybko się uruchamia.
A co mamy na pulpicie? Worda, Adobe Reader, Outlook Express, Internet Explorer.
Ta. Microsoft Security, co to jest? Ja nigdy tego nie używałem.
Co to jest właśnie? Jakiś Minecraft?
Co to?
Minecraft Security, coś tam. O kurde, jaki to...
<laughs> No.
A co jest w drugim pokoju? Dinozaur!
Zabawki, zabawki tu są, żeby się pobawić. O, ale pospałem sobie, spadłem z górnego do dolnego łóżka.
Aha. <laughs> Ja też właśnie.
No to super to animation jest.
To w ogóle fajnie, że tu barierka jest, nie?
<laughs> To mówię ci, dobry architekt był tutaj.
Można sobie spaść lekko.
O kurde, coś grubo się dzieje.
Cuda jakieś totalne.
Szczerze, w ogóle naszą misją to jest weź jedzenie dla świń i biegnij po punkty.
Dobra, co robi? O, czemu jest ciemno?
Ale gdzie te punkty? <laughs> Co tu się dzieje?
<laughs> Ja właśnie nie wiem, co tu się dzieje. Ty. Czemu wszystko goni jedną osobę chyba?
Tuż. Właśnie nie wiem, wiesz co, to jakiś duży harmider, chodź tutaj może.
Czy to jest George? Czy to jest George?
Papa George?
Siema, ty jesteś George?
On gdzieś biegnie, ale nigdzie nie biegnie.
Siema. Ale on...
Stuknij ten młotem, aby kupić punkty.
Boże, ty, ale ty...
Bo nie kup...
A.
<laughs> Ty, to on zrobił to dobrze, jak się odwróciliśmy akurat, nie?
Mogę to?
Tu banana można.
Mogę to? Nie mogę tego.
Nie, nie podnoś tego lepiej.
Zobacz, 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 wszystkie goni, zobacz, zobacz, zobacz!
Ty, co jest? Co jest? Jaki wagonik ma? Co jest? O kurde.
Zobacz, jak ucieka przed nimi, ty!
Biegnij. Wiem, ja biegnę za nim, żeby zobaczyć, czy sobie poradzi właśnie. O, ale hardkorowo to robi. Ale mi postać śmiesznie biega.
On jest hardcorem totalnym.
<laughs> Ej, ale on grubo biegnie, ty, co jest? Jaki wagonik zrobił?
Wszystko go goni, wszystko, wszystko.
O, złapały go! I to wszyscy go złapali.
O nie, jedna go dorwała chyba.
Poczekaj, poczekaj, czekaj, teraz moja kolej będzie. Czekaj.
Bierz, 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 kolejne, bierz! Musisz biec i skakać, biegnij i skacz, biegnij i skacz!
<laughs> Biegną za mną czy nie?
Nie, na razie nie, na razie stoją.
Dobra.
Stoją, wkurzają się ewidentnie, ale...
Wkurzają się na mnie? Czekaj, ja tam idę.
Biegną, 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 biegną!
Tak? Tak? Zaraz zobaczę.
Wszystkie ruszyły naraz!
O, biegną faktycznie i to ile?
<laughs>
<laughs> Jaki wagonik? Ja nie wiem, czy ja dam radę, co jest? O nie! Ej, to jest nierealne!
Uciekaj!
Gdzie mam to zanieść? Świnka, pinka, Pepe?
Gdziekolwiek!
<laughs> Siostra jest pierwsza! Zamknij mnie!
O nie!
No nie! Za dużo ich było. Ale ile punktów zieblałem? 192, co mogę za to? Czy ja dobrze słyszę, że ty podniosłeś?
Nie?
<laughs> Musisz uciekać jak najdalej wtedy. Czekaj.
Ale nie gonią mnie.
No wiem właśnie, czekaj. Tutaj ojciec, babcia, kuzyn. O, biegną, biegną, biegną teraz.
Co oni biegną?
Biegną, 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 biegną.
Nie biegną.
Biegną. Ale rodzinka ładna, co?
Jeden goni.
Tata świnka, brat świnka, siostra świnka, mama świnka.
Jeden tylko mnie goni, tylko jeden mnie goni. Siema.
<laughs> Siema. A tutaj co jest? Kuzynostwo cię goni, widzę. O, już jest dzień, ej! Ej, do spania świnki, już jest dzień. Bo zaraz wilka przyniosę.
<laughs> Co to pierwsze z pająkiem w ogóle, what the fuck?
25 punktów do jazdy, 25 punktów do jazdy. Nie, nie kumam, o co chodzi.
Ja mam 204, 208 punktów mam.
Ile?
Wiesz? 200, 228, kurde, no.
O kurczę, to jest dużo. A ja w końcu do spokojnego miejsca trafiłem, wiesz, do muzeum.
To jest bardzo dużo.
Jak uda ci się tam poskromić te świnki, albo nie, to możesz do muzeum przybiec na lewy górny róg.
No. Gdzie jest muzeum?
Lewy górny róg mapy. O, widzę cię, jak skaczesz. Weź oddal kamerę na Maxia.
Czekaj!
<laughs> Złapały cię?
Tak.
Dobra, wiesz co?
<laughs>
Widzisz babcię świnkę i kogo tutaj jeszcze jest? Tu jest babcia świnka?
Jaką babcię świnkę, co?
W napisach. Dziadek świnka, babcia świnka i ojca świnka.
A, widzę, no, widzę, no, tam mam iść?
Biegnij w tym kierunku.
Dobra, idę.
Mhm.
Pędzę do ciebie.
Biegnij w tym kierunku, to się pewnie spotkamy. Jak będziesz... O, widzę, jak skaczesz po labirynce. Dobra, dobrze, teraz tutaj.
O, siema, no, widzę.
<laughs> Chodź do muzeum.
<laughs> Jestem.
<laughs> Historia świnek będzie od lewej strony, o.
O nie.
No, świnka zobaczyła, że księżyc jest, to się zamieniła w wilkoświnię. <laughs> Wilkoświnię mamy, no.
Wilkoświnie. Tutaj profil przedni wilkoświni.
To UFO świnia to jest.
<laughs> UFO świnia.
<laughs> Tutaj mamy... Kurczę, nawet nie wiem, fanart, dobra, fanart, traktujmy to jako fan.
Fanart? Fanart? <laughs>
O, tu się pojawił ten...
Bóg Robloxa.
Robloxowe msze święte, te, które są teraz tak mocno popularne tutaj.
<laughs> Przyzwali Boga.
Ta, bo świnki nie są chrześcijańskie i tutaj, wiesz, chrześcijanie robi porządek. O, tu mamy głodną świnkę, nawet ktoś podpisał.
To jest głodna świnka i noob, który jej tego tam żałuje. Też chciałby coś podjeść.
<laughs> Jakiś zadowolony. O, a tutaj ty, świnki dostają za nas punkty też, to jest jakaś oznaka, że świnki też dostają punkty.
O, ile punktów? 1000. No. A co to jest? To jest szkielet jakiejś ultra świnki?
Tak, prehistorycznej świnki tak naprawdę.
<laughs> Prehistoryczna świnka.
<laughs> Ta.
Ten obraz mi się podoba.
No, on tak dużo przedstawia, on nawet w Doorsach tak dużo przedstawiał, nie?
On... Tak, on mówi bardzo dużo głęboko do mojej duszy.
No, bardzo mocno popularny, ciekawe ile kosztuje, nie?
Się zwraca. <laughs> Plus 2, plus 2, plus 2, plus 2.
<laughs> A tutaj co?
<laughs> A to jest tak zwany paint. O, ciemno się zrobiło. Czemu się zrobiło ciemno?
No, bo powiedziałeś paint, a to zakazane słowo.
Paint, paint, paint.
Nie mów, nie mów, nie mów, nie mów.
Nie mów 5 razy paint w grze o śwince.
Bo zgaśnie światło.
Paint, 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 paint.
<laughs> No.
A, nie powiem ostatni raz.
A tutaj, tu jeszcze jakiś domek ciekawy.
A. Tomek. Myślałem, że to tego, myślałem, że to jajka smażone tutaj są.
Można wejść?
<laughs>
No nie, dzień dobry, kominek jest, świeci się, dobra, super.
Wlazł do komina.
<laughs> Chciałem zobaczyć, czy coś się stanie ze mną, ale wszystko jest w porządku.
<laughs>
Tutaj mamy pokój dziecięcy.
To są okulary, to nie są okulary taty świnka?
Taty świnka albo... No, taty świnka.
To chyba tata świnek, no.
Tata świnka miał, tak. Tutaj co mamy?
Tata świnka, chyba tata świnek, a nie tata świnka.
O.
Tata świnki, o, może bardziej tak.
Ty się tata świnki?
<laughs>
<laughs> Co ty mówisz w ogóle? Krystian, gdzie ty uciekłeś już?
Siema.
A tutaj.
Nigdzie, jestem obok ciebie.
O, mamy!
Bierzemy auto!
A, zepsuty.
O, zepsute.
Ale co to znaczy, że zepsuty? Że nie mogę już tym jechać?
Znaczy, <laughs> no, że zepsute.
<laughs> Tak, Nasza misja na dzisiaj zebrać wszystkim świnkom śliskie jedzenie.
Idziemy zbierać wszystkie świnie?
Tylko gdzie mamy je później dostarczyć, to ja tego jeszcze nie wiem, ale odkryję.
Dawaj.
Babci świnki, babcia świnka, przepraszam bardzo, ale to...
Proszę. Może najpierw dziadkowi nieważne.
<laughs> Gdzie jest dziadek? Dziadek świnka w środku, nieważne.
Mam dziadka, mam dziadka, mam dziadka, biegniemy, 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 biegniemy do wujka biegniemy.
Dobra. Tu, do wujka, do wujka. Wujek świnka, wujek świnka, chodź tu.
Kolejny jest wujek świnka.
<laughs> Wujek jeszcze się nie spodziewa tego, że zaraz jego jedzenie zostanie zabrane i się zdenerwuje, ale groźny jesteś.
Tak. Bierz go, ale uciekaj, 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 uciekaj od razu.
Do mamy świnki?
Teraz tutaj.
Tak.
Teraz tu do cioci świnki.
<laughs> O nie, ktoś się wziablał. Do kuzyna chyba trzeba.
O nie, gdzie jest kuzyn?
Tu o nie, nie ma, kuzyn.
Tam kuzyn, dobra.
A, tutaj już ktoś komuś ziablał, dobra. Kuzyn.
Dobra, biegną za nami, biegną za nami, uważaj.
Czekaj, już kuzynowi zaraz zabierzemy, to zaraz też będzie zdenerwowany na nas. Zabieraj.
Tak jest, biorę kuzyna.
Drogi kuzynie, zabieramy niestety, sioly. O nie!
Do widzenia. <laughs>
Rozdzieliłeś się ze mną, czy gdzie ty jesteś teraz? O nie, widzę cię tam. Oddali...
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Na środku zobacz ile do zebrania.
No, biegnę. <coughs> Przepraszam, ale w tym lesie śmierdzi, nie mogę się powstrzymać, śmierdzi. Ej, ty zebrałeś wszystko?
A, zabrałem kilku.
Ty wszystkie zabrałeś chyba.
Nie jestem pewien.
Gdzie ja mam to zanieść? Gdzie mam to zjeść? Gdzie mam to zjeść? Windows XP mnie uratuje, czy nie?
<laughs>
<laughs> Nie uratował. Zjadły mnie w domku.
Idę zebrać O nie, nie. O. Pajączara mnie zabiera, chcę. Idę w stronę tego, idę w stronę jeziora jak coś.
<laughs> Dobra, ja kupuję tu jakieś monety, jakieś czary mary, hokusy pokusy. 320 mam. Pistolet flalowy, kielnika, różdżka
Maciek! Maciek! Maciek, dorwałem mnie. Na jeziorze zostawiam wszystkie. Na jeziorze są dla ciebie.
Dobra.
Zbieraj je.
Jeziolo, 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 gdzie jest jeziolo?
No, na jeziorze.
A, tu jest jeziolo, na prawo, dobra, widzę, biegnę. Ty, ja mam pałkę w ogóle, ja mam pałeczkę Harry'ego Pottera w ogóle. Idę zebrać to. To moje, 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 moje. Tutaj jakiś inny random chce mi zabrać to wszystko. Oddawaj, oddawaj.
<laughs> Maciek, mam kolejne, Maciek, mam kolejne!
Moje. Dobra, widzę cię. <laughs> Dawaj w drugą stronę, w drugą stronę.
Ale tu jeszcze jest mama i tata do zebrania. <laughs>
Jak? Tutaj mam do zebrania i ojciec świnka. Biegnę do ojca świnki. Co tutaj mamy? Train. Ojciec świnka. Tato zabieram, przepraszam. Dobra.
Pociąg świnka?
Biegnij, biegnij, Krystian, na ten.
Na co?
Koło kręcące takie duże. Oddal sobie i do Hyde Parku, do Hyde Parku biegnij.
Biegnę, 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 biegnę.
<laughs> Jestem w Hyde Parku, pobawię się z nimi tutaj. Tu.
A! Tylko wejście Można wejść!
Nie mogę, nie mogę, nie mogę, ile mnie goni! Ile mnie goni! O, teleportowałem się, teleportowałem się!
Gdzie?
Miałem różdżkę mocy teleportowania się. Jestem koło naszego domu, no, ale ich wykiwałem.
Co? Mnie ledwo dorwały, prawie dorwały.
No, ja użyłem super umiejętności te... O.
Ja wracam, ja wracam, ja biegnę.
Czy ja coś słyszę? <gasps> Biegnie, biegnie, biegnie na mnie!
Umarłem.
<laughs> Do kuzyna biegnę, świnki.
Za domem zostawiłem kilka. Tam, gdzie jest mama świnka, możesz biec.
<laughs> Kuzyn, sorry.
Zobacz, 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 że przy mamie śwince jest.
<laughs> Biegnę, próbuję tam dobiec, ale już mi świnki doganiają. Nie!
Dawaj, dawaj, dasz radę.
O, ale się wrypałem, ale się wrypałem, ale się wrypałem!
Gdzie ty jesteś?
Zginąłem obok.
A, zginąłeś.
No.
A ta osoba, która tutaj jest... Co ona ogarnia? Ona strasznie powolnie idzie.
Ej, bo ile?
Ile masz pieniędzy?
638, ale już kupiłem wcześniej, wiesz?
Ja mam 888. Maciek, gdzie jesteś?
O kurde. Czekaj, jakiś portal kupuję. I co kupię? No zobaczymy, co tu się stanie.
<laughs> Proszę.
<laughs> O, teleporting.
O, a co jest najdroższe?
Gdzie się Ty, teleportowałem się gdzieś.
Pistolet? Purchase. <laughs>
A, ale... O, dobrze się teleportowałem, bo praktycznie przy naszym jedzonku.
Gdzie ty jesteś niby?
Przy braciszku, przy Spiderku zaraz i przy dziadku, przy kuzynie.
<laughs> Maciek, mam...
Zaraz będzie rodzinny obiad. Co?
<laughs> Maciek, jesteś tu?
Co?
Jesteś tu przy domku?
Nie.
Chodź, chodź do domku.
O, jestem przy domku, jestem.
<laughs>
Do domku?
Siema.
Gdzie jesteś?
Nie.
Gdzie jesteś?
Na zewnątrz.
No.
<laughs> Siema.
O! Ale urosłeś!
<laughs> Poddaj się!
Co się stało? Co ty masz za pukawkę, ty?
<laughs> Gnata mam.
<laughs> Ty, ej, chodź tu, teleportela zrobię, cooldown jakiś, zobacz.
Dawaj. Chodzimy.
Interaktujemy się i teleportujemy się.
Gdzie jesteśmy?
A! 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 To na mnie!
<laughs> Ale cię zjadły.
<laughs> Ej, ale to było niesprawiedliwe, przecież to mnie przerzuciło tam, nie?
Instant.
Chcesz jeszcze raz, Krystian, spróbować przeżyć?
Au. No, ja właśnie zbieram.
Dobra, zbieraj. I zrobimy challenge'a, kto dłużej wytrzyma. Czekaj, ja idę zebrać. A, o dwójka.
O kurde, to był zły pomysł.
O dwójka zebrałeś, widziałem chyba, nie?
<laughs> Od kuzyna chyba, wie?
<laughs> Okej. Ja do braty i spider świnki idę.
O kurde, już idą tutaj na ukos. No ja właśnie próbowałem tam pójść dalej, ale już mnie gonią kolejni, więc olewam to.
Dobra. Ja zabrałem od dwóch i uciekam już. Byle do 1000. <laughs>
Ty no, jakiego tysiąca? Ja miałem 888.
Słuchaj.
Teraz mam 410 tylko.
Ja mam 470, więc też jestem w tej samej, no, jak ty.
Jaki bogaty, kurde.
Nie jestem bogaty właśnie. Dobra, no może. <laughs> Dobra, tu będę kiwać ich na morzu i będę wygrywać to teraz.
A! Ja też idę na morze.
W razie co, ja mam portal. Ja mam A, biegną, biegną, biegną.
Dziabnęli mnie w międzyczasie.
Dobra, czary mary, hokus pokus, Maciuś znika. <laughs> Haha! Działa to, różdżka. Dobra jest różdżka.
Siema.
Siema.
Dobra jest różdżka? To biorę też różdżkę.
Weź różdżkę, no i ona latuje nas bardzo w dziwnych sytuacjach słabych.
Purchase. Dobra, mam.
Dobra. Aaaa! Nie, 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 nie.
Co jest?
Goni mnie tutaj świnka! Świnka, goni, goni! Aaaa! No i złapała mnie, no.
<laughs>
Nie przetrwałem nocy. O, przetrwałem! Załóżmy, że przetrwałem. <laughs> Jakie odgłosy w ogóle w tej grze. Masiakla, gdzie jest? A, widzę cię.
Ja zbieram więcej osób.
<laughs> Biegnę za tobą, biegnę za tobą.
O! Siup!
Ale syczy, ale syczy.
Haha! Teleport! O nie, i tak były obok mnie! <laughs> Siema!
<laughs> Siema, ale goni cię już blisko.
To jest 1,5 minuty!
No, dasz radę, dasz radę? Co półtorej minuty?
Nie wiem. To jest 1,5 minuty ma cooldown ta różdżka.
No, ale jest dobra na jeden raz. <laughs>
<laughs> Na jeden raz.
O, ty, ale ty, a bo mnie też gonią! Aaaa!
A czego się spodziewałeś, że cię nie będą gonić, kurde?
Ciało za tobą są. Nie wiem, która mnie goni. Która jest moja? Żadna. Ej, ja mam...
Świnka, która?
No? O, chyba biegnie do mnie. W moim przeznaczeniu się.
Ja ci nie powiem.
Hary, mary, kokus, pokus, znikam! Co to za bezsens był, jak zniknąłem w to samo miejsce? <laughs>
Podniosłem jakiegoś... Ale dobra, mam jeszcze 55 sekund, ale wydaje mi się, że będzie...
Nie.
O! Dorwał mnie.
Ja póki jeszcze żyję, to ja szybko żegnam cię z widzami.
<laughs>
Pożegnaj się też, póki jeszcze żyjesz.
Pa, pa!
Pa, pa, do następnych odcinków. Cześć. <laughs> A, sam się wrypałem w świnkę.